Siemanko. Witam wszystkich widzów. Ciebie, widzu, przede wszystkim, który to oglądasz. Witam w pierwszym vlogu. Moje vlogi będą tak naprawdę, jeszcze nie wiem o czym, prawdopodobnie o niczym konkretnym. Może trochę o mnie. Ja mam na imię Rafał. Jestem filmowcem, fotografem, montażystą filmów z Krakowa, chociaż ostatnio coraz bardziej skupiam się na tym montażu. Jakoś z tym mi najłatwiej żyć. Aczkolwiek filmowanie też bardzo lubię, fotografię. Również content, który zobaczysz na tych odcinkach vlogowych, będzie skupiał się między innymi na mojej pracy, na może nie życiu codziennym, ponieważ nie uważam, żebym był jeszcze na to gotowy, żeby dzielić się życiem prywatnym. Natomiast na pewno będę Wam pokazywał dzień z mojej pracy, jakieś wstawki, backstage. Chyba mam obiektyw troszkę brudny. Chciałbym, żebyście mnie troszkę lepiej poznali, odbiorcy, widzowie, tak samo jak i klienci. I nie jest to dla mnie łatwe, bo dla gościa, który całe życie, praktycznie cały czas był po drugiej stronie kamery, no to jednak może być troszkę kłopotliwe. Więc też to będzie dla mnie taki rodzaj treningu, żeby nauczyć się mówić do kamery, opowiadać troszkę, opowiedzieć troszkę o tym. No, świruje mi ta kamera. Dobra, wiecie co, wyłączymy ten tracking, bo strasznie, strasznie mi świruje. Natomiast, jeżeli chodzi o fotografię, ja się fotografią zajmuję już będzie piąty rok. Będzie piąty rok. Filmem co prawda troszkę dłużej, najkrócej montażem, ale jest to, że tak powiem, coś, co mnie najbardziej w tym momencie jara. Docelowo i tak będę brnął w stronę motoryzacji, bo było to gdzieś tam taką rzeczą, którą od zawsze chciałem, której zawsze chciałem działać. Więc podsumowując, fotografia, film, montaż motoryzacyjny, typowo motoryzacyjny. Jesus, ale mi ta kamera świruje. Kurde, nie jestem przyzwyczajony. O, tak powinno być git, dobra.
No, więc taki będzie content u mnie. Będzie ogólny, czyli z filmu, z sesji fotograficznych, z montażu pewnie też trochę, chociaż ciężko to będzie pokazać. Będę chciał zmierzać w stronę materiałów motoryzacyjnych, czyli różne eventy, różne tego typu rzeczy. Na moim kanale możecie już zobaczyć chociażby ostatni film, który zrobiłem z Michałem. Michał ma bardzo fajnego Golfa dwójkę, jest naprawdę dopieszczony. Zapraszam Was do oglądania, zapraszam do śledzenia Michała, zapraszam do śledzenia mnie. Od razu uprzedzam, że te vlogi nie będą jakoś zbyt często, ale mam nadzieję, że content, który się tutaj pojawi, będzie dla Was ciekawy. A jeżeli nie, to po prostu sobie pogadam do kamery i też będzie spoko, nie? W sumie to z takiego przywitania i z takiego wprowadzenia to tyle. Jedzie mój autobus, my właśnie jedziemy do barbera i jak wysiądę, to nagram dalszą część. Dobra, już jestem. Wysiadłem z autobusu i można lecieć dalej. Więc tak jak mówiłem wcześniej, kierunek barber. O, troszkę zarosłem, jutro mam ważny dzień. O tym, dlaczego jest ważny, też pewnie będę wrzucał. Lecimy do barbera i się będziemy ciąć. Sorki, że nie patrzę w kamerę, ale nie chciałbym się wyciąć orła. Nie podejrzewam, że za wiele osób to obejrzy. Zwłaszcza ten pierwszy odcinek. Ale tak jak mówię, w dużej mierze robię to dla siebie, żeby troszkę się przełamać do kamery po drugiej stronie, trochę więcej opowiadać o tym, co robię, bo mam wrażenie, że po prostu ja sobie robię gdzieś tam po cichu i nikt o tym nie wie. A jakby nie patrzeć, to fajnie byłoby się podzielić tym z kimś innym. Obiektyw już wytarłem, aczkolwiek z tego co widzę, to już jakieś kropelki się chyba pojawiły. No niestety, pogoda nie rozpieszcza, jest jak jest. Mogłem sobie wybrać inny trochę inny czas na to, żeby zacząć nagrywanie, no ale zbierałem się do tego bardzo długo, no i się zebrałem. Wideo, znaczy takie nagrywanie, gadanie do kamery też mi pomoże w tym, żebym ja widział, nad czym nie panuję, rozmawiając z ludźmi, bo na pewno jest wiele takich rzeczy jak, no właśnie, Dużo się jąkam. Znaczy dużo się jąkam. Ostatnio coraz mniej, ale mi się zdarza. Natomiast się zacinam. Powtarzam y, e. Na tym też będę chciał popracować. Pewnie jakieś, no właśnie, pewnie jakieś denerwujące rzeczy z mimiki, mojej mimiki też się znajdą. A jeżeli znajdzie się grupka osób, do której to trafi i będę mógł się z nimi podzielić czymś fajnym, co pomoże, no to pewnie. Dobra, jesteśmy już u barbera. I o jechało. Jesteśmy u barbera. Łapie? Nie łapie. Nie będzie widać. Barberwizja. Serdecznie polecam. Chłopaki robią naprawdę zajebistą robotę. Ja akurat chodzę do Damiana, więc nie wypowiem się na temat innych gości, ale gdybyście szukali barbera, to Kalwaryjska 53, o ile dobrze pamiętam. Jakoś tak. Barberwizja. Tak. Barberwizja to sobie wyszukajcie i nie polecam. A teraz czekamy, troszkę za wcześnie przyszedłem, <laughs> bo nie wiedziałem, jak mi pójdzie ta nagrywka. Wolałem sobie wziąć trochę zapasu w czasie. Kurde, włączam face tracking znowu. Zobaczymy, czy się nie spieprzy znowu, bo ostatnio zaczął szaleć. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Która to jest godzina? 15 po, no to jeszcze jest chwila czasu. Może jeszcze opowiem, jaką fotografią się zajmuję. Dotychczas zajmowałem się fotografią kobiecą, czyli sensual, boudoir, akty różne, przeróżne. Linki pewnie wyrzucę w opis. Idzie, proszę o to mój barber. Siemanko. Barberwizja, wbijajcie.
Nie zapisywać się z rana.
<laughs> Nie zapisywać się z rana, tak. Nie zapisywać się z rana. No, zrobimy krótkie cięcie na głowie, fajne, jak to zawsze u Damiana, profesjonalne. Dobra, i wchodzimy do salonu. Opa.
Patrz, wybierałem ledy teraz, kurwa.
No kurwa.
Zrobili. Już damy sobie różowe.
Elegancja. Dobra, jesteśmy w salonie. Zaraz zaczynamy cięcie. W chuj cięcie też zajęcie.
Dokładnie. Właśnie to robię.
<laughs> Trochę zarosłem. Trochę bardzo. Przez miesiąc. Ściągamy oksy. I zaczynamy robotę.
Jestem już po. Jak zawsze u Damiana jest cięcie top klasa. Dzisiaj nie robiliśmy brody, bo tą brodę mi pasuje troszkę zapuścić. Trochę się zirytował, jak założyłem czapkę, no ale czapkę trzeba, bo już jest chłodno. Trzeba uważać na uszy. Znaczy żartuję, że się zirytował, no. Mówię, no jak musisz, no to załóż. Walnąłem się wcześniej, to nie jest Kalwaryjska 53, tylko 56. W Krakowie oczywiście. Damian ma naprawdę spoko podejście do klienta. Długo się już tnę u niego. Za każdym razem jest idealnie. No i tak, no jest elegancko jak zawsze. Jest dobrze, dobrze, chłopaki robią.
Dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
Powracając. Nie wiem, czy to będzie ciekawe. Dla was raczej nie. Taki wypad do barbera. Rozłączyło mi mikrofon, nie wiem czemu. Ale fajnie było pogadać do ciebie, drogi widzu. Prawdopodobnie będę miał jednego widza, to będę ja sam. <laughs> Słuchajcie, rozłącza mi cały czas mikrofon. Jak mi go rozłączy, to po prostu będzie to koniec. No, mikrofon mi rozłącza cały czas, więc już koniec vloga, bo audio samej kamery jest takie sobie, więc do następnego. Ciao.